Witam Państwa, Jarosław Imburski. Zapraszam na aktualności ratajskie. Czy dwustuletnie dęby pójdą pod toporek? Bezpieczniej na przejściu dla pieszych na Hartowie. Zmiany komunikacyjne na Święto Zmarłych. Zapraszam. Czy na Ratajach dojdzie do kolejnej wycinki drzew? Ważą się właśnie losy dwustuletnich dębów rosnących przy ulicy Rataje. Deweloper chce tam wybudować bloki mieszkaniowe. Ulica Rataje to pomimo swej nazwy dość zapomniany zakątek naszej dzielnicy. Choć teraz wszyscy sobie o nim przypomnieliśmy za sprawą jednego z deweloperów, który chce budować w tym miejscu nowe mieszkania. Nie byłoby w tym żadnego problemu, gdyby nie chciał przy okazji wyciąć takich starych dębów. Mieszkańcy, którzy sąsiadują z działkami dewelopera, czują się zaniepokojeni, boją się paraliżu komunikacyjnego, ale również sprzeciwiają się wycince. Postanowili zaalarmować ratajskich działaczy ekologicznych.
Wizja nasza lokalna plus pomiary drzew wykazały, że na tym terenie są między innymi prawie 200-letnie dęby o obwodzie przeszło 3 metry, które gwarantują, że otrzymają status pomników przyrody.
Firmą, która kupiła ten teren, jest deweloper Robyg. Latem tego roku złożyła wniosek do Urzędu Miasta o ustalenie warunków, które musiałaby spełnić, jeśli chciałaby wybudować mieszkania. Chodziło o budynek mieszkalny wielorodzinny z usługami na parterze i podziemnym garażem.
Teren został wykupiony od Cegielskiego przez dewelopera z Warszawy, który chce na tym terenie budować domy mieszkalne dochodzące do 17 pięter.
Jak wynika z oficjalnych dokumentów, Urząd Miasta zaopiniował negatywnie wniosek dewelopera, tłumacząc to właśnie troską o zieleń. W odpowiedzi miasta czytamy: są to okazałe i cenne pod względem gatunkowym drzewa, które ze względu na wartość przyrodniczą i historyczną oraz znaczenie w lokalnym ekosystemie winny być pozostawione. Należy więc rozważyć możliwość przyjęcia takich rozwiązań projektowych, które umożliwią ich pozostawienie. Zwróciliśmy się do dewelopera z pytaniami, czy wycofa się z inwestycji, czy też zmieni swój projekt. Jak tylko otrzymamy odpowiedź, przekażemy ją Państwu w aktualnościach. Ekolodzy formułują oczekiwania względem inwestora.
Niestety nie znamy jego zamiarów. W tej chwili widzieliśmy tylko wniosek o warunki zabudowy. Chętnie byśmy się z nim spotkali, ewentualnie współpracowali, bo na pewno podejrzewam, że on ma podobne cele jak my. Ochrona środowiska i poprawa życia mieszkańców.
Przypomnijmy, że Robyg to ta sama firma, która w zeszłym roku zakupiła duży teren od zakładów Hipolita Cegielskiego przy ulicy Zamenhofa z zamiarem wybudowania osiedla mieszkaniowego. To przejście dla pieszych przez ulicę Hartowo jest już bezpieczniejsze. Znajduje się pomiędzy osiedlem Rusa i Tysiąclecia. W ostatnich miesiącach trwały tu prace zmierzające do wyposażenia pasów w sygnalizację świetlną. Jest to droga dwupasmowa, która jest szczególnie niebezpieczna dla przechodzących przez jezdnię. Dzięki światłom mają się czuć tutaj bardziej komfortowo. Sygnalizacja jest dodatkowo wyposażona w elementy akustyczne pomocne dla osób z dysfunkcjami wzroku. W ramach prac wybudowano kanał teletechniczny do skrzyżowania ulic Hartowo-Kurlandzka na potrzeby m.in. monitoringu miejskiego oraz przebudowano układ drogowy. Wyznaczony został także przejazd rowerowy. Koszt budowy sygnalizacji i infrastruktury towarzyszącej wyniósł 133 tysiące złotych.
Parkingi Park and Ride zaczynają się zapełniać. Po pandemii coraz więcej osób korzysta z miejskiej propozycji parkuj i jedź. Można tu zostawić samochód za darmo i dalej jechać komunikacją miejską. Najwięcej osób w naszej dzielnicy zostawia samochody przy ulicy Świętego Michała w okolicy Śródki.
Ten parking we wrześniu notował już dni robocze obłożenie rzędu 75%, także już bardzo wysokie, co pokazuje, że jest duże zainteresowanie. On jest dobrze położony, daje dobre możliwości przesiadki na tramwaj, no i stąd też cieszy się dużą popularnością.
Dużo mniej aut kierowcy zostawiają przy rondzie Starołęka.
Tu się złożyło nie tylko to, że była pandemia, ale także to, że były prace prowadzone w rejonie Starołęki, które też wpływały to, że kierowcy inaczej się przemieszczali.
W ubiegłym roku parkowało tu miesięcznie ponad 50 samochodów, w tym roku już ponad 400. Jednak coraz więcej samochodów przybywa na obu parkingach Park and Ride. Widać tendencję wzrostową po pandemii.
Od ubiegłego roku widać, że rzeczywiście ten wzrost jest. Takim dobrym przykładem może być parking właśnie przy ulicy Świętego Michała, gdzie w czerwcu minionego roku mieliśmy parkowanie we wszystkie dni miesiąca. Tam było parkowanie około 700, ponad 700, a w tym roku też w czerwcu to już jest 1700.
Posiadacze Peki zostawiają tu samochody za darmo. 8 na 10 kierowców korzysta z takiego rozwiązania, jednak na parkingu Park and Ride kierowcy mogą także zostawić swoje auto, nie posiadając Peki.
Jeżeli nie mamy biletu okresowego na karcie PK, no to wówczas pobieramy kwitek w momencie, kiedy wjeżdżamy. On daje nam 10 minut możliwości postoju za darmo. W momencie, kiedy chcemy zostawić auto na dłużej, a nie mamy biletu okresowego, no to pobieramy bilet parkingowy w cenie 10 zł.
I ten bilet parkingowy daje nam możliwość korzystania z transportu publicznego w zasadzie przez całą dobę.
Dokładnie do godziny 2:30, kiedy zaczyna się przerwa techniczna na parkingu. Ten bilet pozwala kierowcy skorzystać z przejazdu tramwajami i autobusami poznańskiego ZTM-u. Nie jest tylko biletem parkingowym, ale także komunikacji miejskiej.
Zarząd Transportu Miejskiego dokonał oceny pierwszego tygodnia funkcjonowania komunikacji publicznej podczas przebudowy tramwajowej trasy Kórnickiej. Zgodnie z opinią ZTM transport działa poprawnie, pomimo utrudnień związanych z przebudową. Pomimo tej pozytywnej opinii zarządu znaleziono także jedną rzecz wymagającą poprawy. Linia autobusowa numer 184 od 14 listopada nieco zmieni swoją trasę. Ze względu na potrzeby podróżnych po drodze będzie wjeżdżać na pętlę tramwajową na Franowie, aby tam możliwa była przesiadka. Przypominamy, że remont tramwajowej trasy Kórnickiej tak naprawdę dopiero się zaczął. Inwestycja musi zostać zrealizowana do końca przyszłego roku. Główne prace to wymiana torowiska, zmiana umiejscowienia przystanków, zmiana umiejscowienia przejazdu dla samochodów oraz budowa drogi rowerowej wzdłuż trasy. Zbliża się święto zmarłych. Odwiedzający groby powinni wiedzieć, jak segregować śmieci na cmentarzach oraz że można poprosić o pomoc w ich sprzątaniu, a także wymienić się zniczami. Podpowiadamy, jak dojechać do poznańskich nekropolii i które drogi przy cmentarzach będą jednokierunkowe.
Zostało już raptem kilka dni do Wszystkich Świętych. Na groby jednak poznaniacy wybierają się nie tylko 1 listopada, ale także w weekend poprzedzający święto. W te dni wzmocniona będzie komunikacja publiczna przy najważniejszych poznańskich nekropoliach. Przez 4 dni od soboty 29 października do wtorku 1 listopada tramwaje będą jeździć częściej. Będą też miały wydłużone trasy. Uruchomione zostaną dwie dodatkowe linie 41 i 42. Dzięki temu w godzinach od 8 do 17 pojazdy będą dojeżdżać w rejon poznańskich cmentarzy co około 2 minuty. Ci, którzy nie wiedzą lub nie pamiętają, gdzie leżą ich bliscy zmarli, mogą przed odwiedzeniem cmentarzy skorzystać z wyszukiwarki grobów. Link do niej można znaleźć na naszej stronie internetowej. Poznańscy seniorzy i seniorki mogą skorzystać także z bezpłatnego porządkowania nagrobków bliskich osób. Usługa obejmuje cmentarze na Miłostowie i Junikowie. Darmowa usługa jest częścią pakietu Poznań Viva Senior. Mogą z niej skorzystać osoby, które ukończyły 80. rok życia i samotnie prowadzą gospodarstwo domowe lub mieszkają razem z osobą niepełnosprawną, długotrwale chorą bądź niesamodzielną. Aby skorzystać z bezpłatnego sprzątania nagrobków, wystarczy zadzwonić do biura Poznań Kontakt pod numer 61 646 33 44.
A jeśli o porządkowaniu mowa, warto pamiętać o tym, aby być eko. Niepotrzebne znicze można oddać do ponownego użycia. Na poznańskich cmentarzach rozstawione są punkty, w których można zostawić lub wziąć do wykorzystania znicze. Z kolei plastikowe wkłady do zniczy, sztuczne kwiaty i wstążki, znicze ceramiczne, doniczki po kwiatach, uszkodzone szklane znicze należy wrzucić do pojemnika na odpady zmieszane. Ozdoby i znicze na baterie powinny trafić na gratowisko, rośliny doniczkowe, kwiaty cięte i trawa do pojemników na bioodpady. Cztery małe lwy, cztery dorosłe, mały lampart i niedźwiedź himalajski przyjechały do poznańskiego zoo 10. transportem z Ukrainy. Ogród zoologiczny cały czas pomaga Natalii Popowej. Teraz ratunek był pilny, ponieważ zwierzętom groziła śmierć głodowa.
Po ostatnich ostrzałach i bombardowaniach Kijowa i okolic azyl Natalii Popowej doznał wielkich strat. Wybiło większość okien, większość szyb w oknach, siła uderzeń była tak duża. Podobnie jak w wielu miejscach w Ukrainie, nie ma prądu, a jak nie ma prądu, to także nie ma wody, bo nie pracują pompy, nie pracują zamrażarki, więc nie można kupić mięsa na wiele dni do przodu, nawet jeśli ma się środki i sposobność, żeby kupić. Lwy i tygrysy jedzą tylko i wyłącznie mięso, nie jedzą mięsa w puszkach.
Poznańskie zoo przez wiele dni prosiło także o wsparcie międzynarodowe, ponieważ miejsca w naszym ogrodzie zoologicznym zaczyna brakować.
Jeszcze nie wyjechały od nas te, które przyjęliśmy ostatnio. Ciągle mieszkało u nas 6 tygrysów i 6 lwic. Przyjęliśmy tylko kilka zwierząt na okres kwarantanny, ale żeby przyjmować kolejne zwierzęta, konieczna jest dalsza międzynarodowa pomoc i tak się udało. Współpraca jest w tej chwili bardzo międzynarodowa, nawet międzykontynentalna.
Na pomoc przyszła amerykańska organizacja prozwierzęca IFAW, czyli Międzynarodowy Fundusz na Rzecz Dobrostanu Zwierząt. Cztery lwy dojechały już do Hiszpanii, gdzie od 3 lat przebywają także tygrysy uratowane z białoruskiej granicy. A małe lwiątka i lampart dojadą do azylu w USA. Zoo prowadzi dla nich zbiórkę na specjalne mleko.
Wiemy, że to spory wydatek, rozumiemy to. My nie mieliśmy takiego wydatku w budżecie. Dzięki Państwa pomocy możemy pomagać, możemy ratować. Nasze lwiątka, na razie nasze, które u nas przebywają, będą zaopatrzone na pewno, są bezpieczne. Jeśli tego mleka będzie więcej, podzielimy się z Natalią Popową, żeby zabrała to mleko do Ukrainy. Tam jest ono nie do dostania.
A zwierząt w Ukrainie, które potrzebują pomocy, jest cały czas bardzo dużo.
Nad Maltą już stoi lodowisko. Kiedy będzie otwarte, poznańskie ośrodki sportu i rekreacji pierwszych miłośników jazdy na lodzie zapraszają 28 października. Nie przeszkadzają w tym wysokie temperatury, jak na tę porę roku. Lodowisko ma działać cały sezon.
Jak co roku zapraszamy do końca sezonu, mniej więcej do marca, kwietnia, poznaniaków na ślizganie się codziennie od godziny 8 do 22 i dodatkowo w weekendy, czyli w piątki i w soboty o godzinkę dłużej do 23.
W piątki i soboty odbywa się tu Ice Party, podczas którego będzie włączona muzyka i oprawa świetlna. Na lodowisko można przyjść z własnym sprzętem, można go też wypożyczyć.
Dysponujemy łyżwami w rozmiarach od 25 do 47 w tych numerach. Oczywiście możemy również na miejscu wypożyczyć taki chodzik do nauki jazdy na łyżwach w kształcie pingwina albo w kształcie foki.
Pracownicy obiektu przewidują czyścić lód 3 razy dziennie. Lodowisko różni się cenowo w zależności od godzin zakupu biletu. Taniej jest od rana, najdrożej w weekendy. Tegoroczne ceny będą się różniły od ubiegłorocznych.
No niestety bilety troszeczkę są droższe w porównaniu z cenami z roku poprzedniego. Tutaj zrobiliśmy taką właśnie nowelizację o wskaźnik inflacji, więc one są o te kilkanaście procent droższe niż w zeszłym roku.
W dni powszednie od rana bilet ulgowy będzie kosztował 8 zł, normalny 11 zł. Po godzinie 15 11 zł bilet ulgowy, a 16 zł normalny. W weekendy bilety będą kosztować 13 i 18 zł.
W Domu Kultury Jędruś doszło do bitwy. Na szczęście nie chodzi o rękoczyny, a o rywalizację muzyczną. Bitwa Kapel, bo tak nazywa się przedsięwzięcie, zgromadziła młodych muzyków, którzy wzięli udział w konkursie na mocne brzmienie.
Polubię cię, jak powiedzieć prościej, zbliżysz się o krok, porachuję kości.
Bitwa Kapel rozegrała się w Domu Kultury Jędruś na osiedlu Armii Krajowej w sobotę 22 października. Organizatorami imprezy była Spółdzielnia Mieszkaniowa Osiedle Młodych, a także Ratajskie Centrum Kultury i Szkoła Muzyczna T. Barton.
Będąc chłopakiem, uczestniczyłem w takich konkursach. Pamiętam je bardzo dobrze, dobrze je wspominam. Były świetną okazją do zaprezentowania się na scenie, bo tego młodym, początkującym zespołom bardzo brakuje.
Zaprosiłem zespoły po prostu. Ważne jest to, żeby to nie byli soliści. Więc jest zespół wokalny, tercet, jest wokalista z pianistą w duecie, są skrzypkowie, trio skrzypcowe, proszę sobie wyobrazić, jak znalazł w okolicznościach, jakie mamy teraz miejsce, jakie mają teraz miejsce w Poznaniu, konkurs Wieniawskiego. Także bardzo różne. Rockowych jest najwięcej.
Tego typu spotkania mają zmotywować młodych muzyków do doskonalenia swoich umiejętności. Dla niektórych jest to też okazja do pokazania się, ponieważ uczestników oceniało specjalnie dobrane jury.
Jest to konkurs muzyczny, także są wygrani, są przegrani, niestety. Zwycięska kapela, zwycięski zespół otrzyma Grand Prix dzisiejszego konkursu muzycznego wynoszące 500 zł. Natomiast wyróżnimy jeszcze kilku przedstawicieli, między innymi za aranżację, za osobowość sceniczną, także kilka jeszcze wyróżnień się pojawi.
W konkursie udział brały zespoły z całej Wielkopolski. Organizatorzy chcą, aby Bitwa Kapel co roku powracała na kulturalną mapę Rataj. To już wszystko w tym wydaniu Aktualności Ratajskich. Następne wydanie 3 listopada, jak zwykle w czwartek o 16:30. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę udanego tygodnia. Do zobaczenia.